No właśnie, my z kręgielni przenosimy się teraz na wesele, ale na wesele, bo teraz się okazuje, że na przykład ja się przyznaję, że rzadko bawię się na weselach, a chciałabym częściej.
Tak.
I można pójść na przykład na imprezę, na dyskotekę, do klubu, który się nazywa Wesele, czyli możemy bawić się tak naprawdę tak jak na weselu.
No to teraz jest szansa.
No i tutaj jesteśmy, nie musimy kupować prezentów naszym przyjaciołom, tak?
Tak jest, proszę państwa, nowy klub o nazwie Wesele zaprasza na imprezy w stylu weselnym, czyli właściwie można wesele przeżywać każdego wieczoru, ale to już o tym nasi goście.
<laughs> Nowy klub powstał. Ale już o tym nasi goście. Piotr Suski, menadżer klubu Wesele, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Natalia Gawkowska, stała bywalczyni klubu, to się też przyznajemy.
Dzień dobry.
I Bilgun, dziennikarz i satyryk. Dzień dobry, cześć.
Mnie tam jeszcze nie było.
Zapraszam serdecznie.
Ale to za chwilę do ciebie będziemy.
Tak.
Piotrze, powiedz, skąd wziął się pomysł na tak akurat w sumie dosyć szalony.
Jakby już trochę wyprzedziłaś to wcześniej swoją wypowiedzią, że każdy z nas lubi przecież chodzić na te wesele, przynajmniej raz w życiu był na takim weselu i gdzieś to zostaje w naszej pamięci. Dlaczego więc nie zabawić się co piątek i sobotę? Dlaczego nie pójść bez zobowiązań, bez żadnych formalnych strojów, bez koperty, bez tego całego szykowania?
No tak. No tak.
No już nie przesadzaj z szykowaniem.
No,
A no tak, my kobiety musimy się trochę przyszykować
No właśnie.
No ale słuchaj, to te wszystkie atrybuty, które tutaj są, czyli welonik.
czasami. A jak się szykujemy, no właśnie.
i może ja ubiorę?
Ojej, i to
Ależ bardzo cię proszę.
Zawsze drużba to robi lub pani świadkowa, bardzo
będziemy, ja będę ubrana, ale mi miło i będziemy...
Przodem do klienta, przodem do klienta tutaj, o właśnie.
proszę.
Czuję się teraz...
Dla ciebie to.
Dla mnie to Bilgun, nie, to dla Bilguna, Bilgun, dawaj no.
Bilguna.
Ale
Ty już
I oczywiście
nie, no zawsze.
jesteś po czy przed?
wiązanka, którą później rzucimy.
O Jezu, dziękuję,
Przed.
Jeszcze przed, no to dawaj.
dobrze. Tak.
<laughs>
Ojej, tak szybko to się zadziało, naprawdę.
I co? I w ten sposób, i to jest stały punkt programu w twoim klubie?
Jeden z naszych zabawek, którymi się bawimy. My uwieczniamy w naszych fotografiach, zresztą na fanpage'u można Klub Wesele sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Ludzie chętnie biorą udział w tym, bawią się z nami, no bo tak naprawdę chodzi o taką o zabawę.
Aha.
Właśnie.
Chodzi o taką zabawę. I powiedz, kiedy możemy się tak pobawić?
Mhm.
Czy to jest tylko piątek i sobota, czy jakoś...
Piątek i sobota, natomiast teraz mamy długi weekend, więc i czwartek, i piątek, i sobota gramy, więc 3 dni będzie wesela. A tak standardowo co piątek i sobota od 21 do 6 rano.
Tak.
Natalia, ile razy rzucałaś bukiet już?
O Jezus.
Ile razy złapała?
A złapałaś? Złapałaś?
Złapałam chyba ani razu.
Mm.
O, bo jestem mężatką już, więc może to
No tak, to łapać nie łapiesz, no.
A to tak, to musi być...
przeznaczenie też, ale no, rzucam.
Ale chodzisz tam z mężem.
Nie.
O.
Nie, mój mąż się nie bawi tak dobrze jak ja. To są dwa różne światy. Mąż na ryby, ja na imprezę.
Na wesele.
Aha.
Na wesele, dokładnie, co tydzień.
Czy to rzeczywiście jest tak, że za każdym razem trochę czujesz się jak na kolejnym weselichu?
Za każdym razem. Czyli jest tak, że na przykład mam ochotę, a dzisiaj założę szpileczki, sukieneczka, włosy, makijaż, a czasami mam po prostu przyjść na luzie, czyli normalnie dżinsy, koszula i nikt tam nie patrzy, o Jezu, jak on jest ubrany, tylko wszyscy się bawią, wszyscy jak jedna wielka rodzina.
Tak, tak, tak. Mhm.
Zazwyczaj na weselu jest tak na początku, że jest dosyć sztywno, nie oszukujmy się, że wszyscy się patrzą, a potem, kurczę, wujki, ciotki, Tak samo jest tam.
Tak. To prawda.
Po prostu wszyscy się razem bawią.
Mhm. Właśnie, Piotrze, ale to jest tak, że ludzie, którzy się nie znają, rzeczywiście tak fajnie się bawią ze sobą, no bo przychodzą tam ewentualnie...
Sam pomysł, który powstawał, właśnie jakby my szukaliśmy rozwiązania. Chcieliśmy zrobić miejsce, gdzie można by było się, wiadomo, każdy z nas gdzieś tam jakieś prywatki i inne rzeczy w domu robił i zazwyczaj wszyscy wiemy, że najlepsza muzyka, jaką się bawimy później, to jest muzyka taneczna i taka najlepsza, którą jeszcze można pośpiewać.
Tak. Czasami się do tego nie przyznajemy, ale tak rzeczywiście jest najlepsza zabawa.
Czasami się do tego nie przyznajemy, ale tak jest, że to nie jest jakieś ambitne, tylko tak jak my Słowianie też, ale to nie tylko disco polo.
Powiedzmy wprost, disco polo.
Muzyka taneczna to jest i ABBA, i Boney M, i lata 80., wiadomo.
Lata 80., 90. oczywiście, ale słuchajcie, tak was słucham i nie potrafię odpowiedzieć na pytanie Bilgun, jak to się stało, że ciebie tam jeszcze nie było.
No nie było mnie tam jeszcze, <clears throat> ponieważ po prostu jakoś mnie to umknęło, no nie mam czasu na imprezy póki co.
Teraz jest długi weekend.
A powiedz mi, i tam właśnie ludzie chodzą młodzi, czy bardziej tacy starsi?
Mhm.
Bo mi się wydaje, że na przykład starsi powiedzieli, że to jest taka profanacja, no jak to, no ślub i tak dalej, więc mi się wydaje, że młodzi chodzą.
Nie, właśnie tak jak wesele. Wesele to jest i ciocia, i dziadek, i babcia, i dzieci.
Ciocie chodzą. Ale ogórki są i słoninka, wszystko.
Typowe wesele, tak?
Ale ja słuchaj,
A Bilgun, bo my
Polskie nasze.
jak to się stało, że ty jeszcze nie skorzystałeś z zaproszenia na takie weselicho, no?
wiemy, że ty byłeś tam zapraszany.
No właśnie dzisiaj dostałem, więc może przyjdę się z wybranką.
Ty, stały bywalec.
Zapraszam serdecznie.
Tym bardziej, że wasze wesele jeszcze przed wami, jak rozumiem, tak? To możecie zrobić sobie taką próbę generalną.
Jak najbardziej tak. Tak, dokładnie, próbę generalną i może otworzyć jeszcze knajpę stypa.
<laughs> Nie, to już zrobiło się...
4 wesela i pogrzeb, tak?
To już by była jednak profanacja, czy...
Tak. A Piotrze, jeszcze opowiedz nam, o przepraszam, teraz ja przerwałam,
Mhm.
Dajesz.
opowiedz nam o tych zabawach, które są jeszcze. Czy jest coś takiego jak ustawianie krzeseł, wiesz, i gonienie się naokoło, czy coś takiego też?
Jeszcze nad tym pracujemy. Jesteśmy 2 miesiące. W ogóle szok, że czasami to trzeba chyba zacząć od tego, żeby te pomysły swoje gdzieś tam nie szybko tak realizować, bo jesteśmy zaskoczeni z tym, co się dzieje. Nas zaskoczyła ilość osób, które nas odwiedza w 2 miesiące.
Czyli bardzo dobry odbiór, fajnie.
Bardzo duży.
Aha.
Mamy Wodzireja, który prowadzi te wszystkie atrakcje. Jest gorzka wódka, tak jak na każdym weselu. Jest wężyk, jest makarena, jest IMCA, jest rzucanie bukietem właśnie.
A, to chyba nas namówiłeś.
Dlatego
<laughs>
te wszystkie rzeczy, które są atrybutami naszymi, się tym bawimy, a Polacy, ludzie, warszawiacy lubią się bawić, tak?
Mhm.
No to...
Bilgun, to powiedz, jak ty to oceniasz. I rzeczywiście, czy ludzie w Warszawie też umieją się tak dobrze bawić?
Myślę, że jest to jakaś egzotyka na pewno w Warszawie, gdzie tak naprawdę ludzie chodzą do klubów, żeby chodzić do klubu właśnie w szpilkach i tak dalej.
A czasami są takie mroczne też, nie?
A tam tak, i mroczne, darkroomy i takie tam.
Te kluby niektóre.
A tutaj jest zupełnie inaczej. I to właśnie jest taki folklor rzeczywiście, który można zasmakować, nie wyjeżdżając z Warszawy, ale ludzie tak robią.
Aha.
Mhm.
Ten folklor trochę z nami przyjechał tutaj, tak? Ja sam pochodzę z malowniczego miasta na Mazurach z Mrągowa, więc jakby
O.
O.
to jest też...
Spokojnie, ja z Ulan Bator.
O.
A ty z Ulan Bator, tak. Też malowniczy na Mazurach.
A słuchajcie, na tych trochę innych Mazurach, a bywa tak, że na przykład pojawia się strój panny młodej?
Bardzo, na stepach.
Natalia, czy ty byłaś w swojej sukience po...
Nie, bo mam dosyć ciężką suknię, więc i tak nie wiem, jak miałam, raczej na swoim weselu, to się przebrałam po 12, bo było mi dosyć ciężko, ale przychodzą kobiety.
To jeszcze przed tobą.
Ale mamy taką właśnie atrakcję, że ja wszystkie panie, które przychodzą w sukniach ślubnych, wiadomo, że one tylko raz to zakładają w życiu.
W cudzysłowie, że wszystkie panie, które przyjdą do nas w sukniach ślubnych, są gratyfikowane. Mogą wejść do nas jakby za darmo, jeszcze od nas jakiegoś bonusa dostają.
Takie VIP, można powiedzieć.
To jest taki strój, który byśmy chcieli widzieć tam.
No a panowie w gangach nie są gratyfikowani?
No właśnie.
Proszę bardzo, jak najbardziej.
A Piotrze, a zdjęcie?
Oczywiście.
Można przynieść zdjęcie rodziny? Bo wiem, że chyba też są plusy za to.
Tak, jest taki, też była taka akcja, że przyniesie monidło tak zwane, zdjęcia weselnego, rodziców swoje, powiesimy je na naszej galerii pamięci, to jakby dekoracja naszego klubu.
Tak.
Także zapraszamy serdecznie do...
<laughs> No to co, Bilgun? Która sobota?
To jest czwartek.
No którąś, no właśnie.
A który czwartek w takim razie?
Czwartek, o matko.
No.
Teraz.
To jest czwartek?
No tak,
O Boże,
Szybko jakoś.
bo już piątek jest
Jezu.
Gdzie
Nie, no ja muszę
wolny.
kalendarz?
pomyśleć, czekaj, czekaj, czekaj,
Krótki ten
Zapisuj od razu w
czekaj.
tydzień jest.
kalendarzu.
Najpierw trzeba przedyskutować z drugą połówką, żeby wszystko się zgadzało.
<laughs> Musimy trochę popracować. A zobacz, jaki jest grzeczny teraz.
Słuchaj, mucha dla ciebie jest gotowa, twarzóweczka, no zobacz.
A czy ja mogę już zdjąć welon?
No jasne, piękna. Duża głowa, duża mucha powinna być.
Trochę się tak...
Duży nos, duża głowa, duża mucha, no wszystko pasuje. A welon?
Czy tak?
No,
Okej. Nie, no jeszcze chwilę, muszę...
nie, no,
A tak ładnie wyglądam.
Trzeba rzucić, rzucić.
Rzuć tylko nie do
ale rzuca
Rzucić. Na
garów.
welonem czy rzuca bukietem?
szczęście, bukietem.
Dobrze, a Kuba, jesteś tam?
Bukietem.
Mogę w ciebie? Do zupy?
Dawaj, według
<laughs>
Kaczku, to gęś.
tradycji. Ktoś musi złapać.
Będziesz następny.
Poszło! No prawie, że do zupy.
O matko, dobrze.
Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy.
Bardzo nam było miło. Cudowna rozmowa, ale się
Do zobaczenia po godzinach pewnie. No Bilgun, liczymy na ciebie.
O tej
Do zupa dębowa.
Zapraszam serdecznie.
25, o tej
O 25,
Widzimy się w czwartek, jak
25, tak.
dokładnie.
coś.
<laughs> Ale fajnie się pobawiliśmy. A co mamy teraz?
Bardzo wam dziękujemy.
Co mamy następnego?
To właśnie z jednego kultu, z jednej tradycji i to na pewno też spowoduje mały uśmiech, a być może nawet duży na waszych twarzach. Przechodzimy do innego kultu polskiej motoryzacji. Tom Hanks, proszę państwa, docenił, no bo jak tu nie doceniać? No.